Louis de Funès, znany francuski aktor komediowy, odszedł na atak serca dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Miron Białoszewski, polski poeta, dramatopisarz i aktor teatralny. Zmarł na zawał serca siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Matka Teresa, założycielka Zgromadzenia Misjonarek Miłosierdzia, zajmowała się głównie trędowatymi i opuszczonymi oraz nieuleczalnie chorymi. Zmarła na atak serca piątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Marek Perepeczko, polski aktor filmowy, telewizyjny i teatralny. Doskonale znany z roli Janosika oraz komendanta w serialu Trzynasty Posterunek. Zmarł na atak serca szesnastego listopada dwa tysiące piątego roku. Diego Armando Maradona, argentyński piłkarz i trener. Odszedł na zawał serca dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku w wieku sześćdziesięciu lat. Alan Thicke, kanadyjski aktor filmowy i telewizyjny. Znany głównie z roli głowy rodziny w serialu Dzieciaki, Kłopoty i My. Zmarł na atak serca trzynastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. George Michael, brytyjski piosenkarz, producent muzyczny i kompozytor muzyki pop i soul pochodzenia grecko-cypryjskiego i angielskiego. Zmarł na atak serca dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące szesnastego roku w wieku pięćdziesięciu trzech lat. E. Carrie Fisher, amerykańska aktorka, scenarzystka i pisarka. Zmarła na atak serca dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Miała sześćdziesiąt lat. Kazimiera Utrata, polska aktorka filmowa i teatralna, gwiazda serialu Klan. Zmarła dwunastego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku na atak serca w wieku osiemdziesięciu sześciu lat. Krzysztof Respondek, polski aktor, piosenkarz i artysta kabaretowy. Odszedł nagle dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wyniku ataku serca. Miał pięćdziesiąt cztery lata. William Charles Skeen, kaskader z wieloletnim doświadczeniem, zmarł na zawał dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku podczas kręcenia jednej ze scen Strażnika Teksasu. Podczas skoku autem dostał zawału. Miał pięćdziesiąt lat. Mariusz Borek, szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku pięćdziesięciu lat zmarł jeden z założycieli zespołu Skalar. Borek był jednym z najbardziej znanych muzyków disco polo. Współtworzona przez niego grupa podbijała polską scenę muzyczną. Roman Kumłyk, huculski muzykant, poeta, twórca i kierownik zespołu Czeremosz. Zmarł dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące czternastego roku na atak serca. David Olney, amerykański piosenkarz i kompozytor folkowy z Nashville, zmarł na scenie w czasie występu na Florydzie. Przyczyną śmierci Olneya był zawał serca.
Elvis Presley, znany piosenkarz i aktor. Zmarł szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w wieku czterdziestu dwóch lat. Przyczyną śmierci był zawał serca. Elizabeth Taylor, amerykańska aktorka, producentka filmowa, bizneswoman i działaczka humanitarna. Jedna z największych gwiazd Hollywood. Zmarła dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące jedenastego roku na skutek zatrzymania akcji serca. Teresa Tuszyńska. Uzdolniona aktorka, modelka, była nazywana polską Brigitte Bardot. Zmarła dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Prawdopodobną przyczyną jej śmierci był zawał. Burt Reynolds. Amerykański aktor, reżyser, scenarzysta i producent filmowy. Dwukrotny laureat Złotego Globu, nominowany do Oscara dla najlepszego aktora drugoplanowego. Zmarł szóstego września dwa tysiące osiemnastego roku w wyniku ataku serca. Michał Cichy, trener L K S Commercecon Łódź. W wieku zaledwie czterdziestu pięciu lat szkoleniowiec kilka dni przed śmiercią przeszedł zawał serca. Odszedł dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. James Gandolfini, amerykański aktor, trzykrotny zdobywca nagrody Emmy za rolę Tony'ego Soprano w serialu Rodzina Soprano. Grał tam włosko-amerykańskiego bossa mafii. Zmarł dziewiętnastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w wyniku ataku serca. James Coburn, amerykański aktor, który podczas czterdziestopięcioletniej kariery wystąpił w ponad siedemdziesięciu filmach i stu serialach telewizyjnych. Zmarł osiemnastego listopada dwa tysiące drugiego roku w wyniku ataku serca. Oliver Reed, angielski aktor filmowy i telewizyjny. Zmarł drugiego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w wyniku ataku serca. Wcielał się między innymi w postać Atosa w Trzech Muszkieterach. Michael Clarke Duncan, amerykański aktor. Zasłynął między innymi z roli Johna Coffeya w filmie Zielona Mila. Odszedł na skutek ataku serca trzeciego września dwa tysiące dwunastego roku. Miał zaledwie pięćdziesiąt cztery lata. John Candy, kanadyjski aktor i komik znany głównie ze swojej pracy w filmach hollywoodzkich. Zagrał w Kosmiczne Jaja czy Kevin sam w domu. Zmarł na skutek zawału serca czwartego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Errol Flynn, amerykański aktor pochodzenia australijskiego. Osiągnął światową sławę podczas Złotego Wieku Hollywood. Zmarł na atak serca czternastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Lee Marvin, amerykański aktor filmowy. Laureat Oscara, największą popularność przyniosła mu rola majora Johna Reismana w filmie Parszywa Dwunastka. Zmarł na atak serca dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku.
James Caan, amerykański aktor, reżyser i kaskader. Wielokrotnie nominowany do najważniejszych nagród filmowych. Grał Santino Sonny Corleone w Ojcu Chrzestnym. Zmarł na atak serca szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. John Ritter, amerykański aktor telewizyjny i filmowy, komik. Znany między innymi z serialu Osiem prostych zasad. Zmarł na atak serca jedenastego września dwa tysiące trzeciego roku. Richard Pryor, amerykański komik i aktor. Był jednym z prekursorów stylu monologów stand-up. Zmarł na zawał serca dziesiątego grudnia dwa tysiące piątego roku w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Peter Sellers, brytyjski aktor filmowy i reżyser, znany głównie z ról komediowych. Występował w Różowej Panterze czy Casino Royale. Zmarł na atak serca dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Brion James, amerykański aktor filmowy i telewizyjny, komik. Ma na swoim koncie wiele ról, jednak fani doskonale kojarzą go z drużyny A. Zmarł na atak serca siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Paul Winfield, amerykański aktor. Miał na koncie wiele ról teatralnych, kinowych i telewizyjnych. Za rolę w filmie Sounder był nominowany do Oscara. Zmarł w wyniku ataku serca siódmego marca dwa tysiące czwartego roku. Omar Sharif, egipski aktor, piosenkarz, scenarzysta, producent filmowy i autor. Grał w Doktorze Żywago, Prawie Pustyni czy Podróżach Gullivera. Zmarł na atak serca dziesiątego lipca dwa tysiące piętnastego roku. John Hurt, amerykański aktor. Wystąpił w wielu udanych filmach. Doskonale znany z roli Petera McCallistera w komedii Kevin Sam w domu i sequelu Kevin Sam w Nowym Jorku. Zmarł na atak serca dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Lex Barker, amerykański aktor filmowy i telewizyjny, występował w roli Tarzana oraz głównych bohaterów z powieści Karola Maja. Zmarł jedenastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. D M X, amerykański raper, kompozytor, aktor i producent filmowy. Właściciel wytwórni Bloodline Records, produkującej również ubrania. Zmarł na atak serca dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w wieku pięćdziesięciu jeden lat. John Spencer, aktor amerykański. Zagrał w wielu filmach i serialach, między innymi Policjanci z Miami. Kandydował na wiceprezydenta, doznał zawału serca i zmarł w czasie zwycięskiego wieczoru wyborczego szesnastego grudnia dwa tysiące piątego roku. Ginger Rogers, amerykańska aktorka filmowa, teatralna i telewizyjna oraz tancerka i piosenkarka. Laureatka Oscara za pierwszoplanową rolę w filmie Kitty Foyle. Zmarła na zawał serca dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Bing Crosby, jeden z najpopularniejszych amerykańskich piosenkarzy i aktorów, zmarł na atak serca czternastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.
Burt Lancaster, amerykański aktor filmowy. Laureat Oscara dla najlepszego aktora pierwszoplanowego za rolę w filmie Elmer Gantry Richarda Brooksa. Zmarł na atak serca dwudziestego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. David Graf, amerykański aktor zapamiętany ze swojej charakterystycznej roli w filmie Akademia Policyjna. Zmarł na atak serca siódmego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku. Klaus Kinski, niemiecki aktor, reżyser, scenarzysta i pisarz. Jedna z najbardziej barwnych i kontrowersyjnych postaci europejskiego kina drugiej połowy dwudziestego wieku. Zmarł na atak serca dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. J T Walsh, amerykański aktor filmowy. Pojawił się w takich produkcjach jak Negocjator, Nixon strzelając śmiechem czy Good Morning Vietnam. Zmarł na atak serca dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Don S. Davis, amerykański aktor charakterystyczny, wykładowca, malarz, były żołnierz armii amerykańskiej. Najbardziej znany był z ról w serialach Miasteczko Twin Peaks i Gwiezdne Wrota. Zmarł na atak serca dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące ósmego roku. Richard Kiel, amerykański aktor filmowy. Wyróżniał go wzrost. Znany jest najlepiej z drugoplanowej roli zabójcy o pseudonimie Buźka w dwóch filmach z serii o przygodach Jamesa Bonda. Zmarł na zawał dziesiątego września dwa tysiące czternastego roku. Redd Foxx, amerykański artysta, komik i aktor, zaliczany do klasyki amerykańskiego stand-upu. Zmarł na atak serca jedenastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Joan Crawford, amerykańska aktorka kinowa i telewizyjna, tancerka oraz dyrektor wykonawczy, jedna z największych aktorek wszechczasów. Zmarła na atak serca dziesiątego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Celeste Holm, amerykańska aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna, laureatka Złotego Globu i Oscara D L A najlepszej aktorki drugoplanowej. Zmarła na atak serca piętnastego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Clara Bow, amerykańska aktorka filmowa, ikona kina niemego i symbol seksu kinematografii lat dwudziestych dwudziestego wieku. Zmarła na atak serca dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Constance Dowling była amerykańską modelką i aktorką. Zmarła na atak serca dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Peter Finch, brytyjski aktor teatralny i filmowy. Jako pierwszy w historii Oscarów otrzymał pośmiertnie statuetkę D L A najlepszego aktora pierwszoplanowego za film Sieć. Zmarł na atak serca czternastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.
Peggy Lee, amerykańska piosenkarka i aktorka. Za rolę Rose Hopkins w filmie Pete Kelly's Blues została nominowana do Oscara dla najlepszej aktorki drugoplanowej. Zmarła na atak serca dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku. Marty Feldman, brytyjski scenarzysta, komik i aktor charakterystyczny, a także reżyser. Nominowany do Złotego Globu za drugoplanową rolę w filmie Nieme Kino. Zmarł na atak serca drugiego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku.
Louis Funès, znany francuski aktor filmowy, odszedł na atak serca dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku.
Bela Lugosi, węgiersko-amerykański aktor filmowy i teatralny wiązany przede wszystkim ze stworzonym przez siebie klasycznym wizerunkiem wampira Drakuli. Zmarł na atak serca szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku.
Mirek Białoszewski, polski poeta, dramatopisarz i aktor teatralny.
Peter Mayhew, brytyjsko-amerykański aktor filmowy i telewizyjny, występował w roli Chewbakki w sadze Gwiezdne Wojny.
Zmarł na zawał serca siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Matka Teresa, założycielka Stowarzyszenia Misjonarzy Miłosierdzia, zajmowała się głównie trędowatymi i opuszczonymi oraz nieuleczalnie chorymi.
Jego wzrost wynosił dwieście dwadzieścia jeden centymetrów. Zmarł trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Zmarła na atak serca piątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.
Stevie Lee był profesjonalnym zapaśnikiem, lecz popularność zapewniły mu występy przed kamerą.
Marek Peterak, polski aktor filmowy, telewizyjny i teatralny.
Zagrał Johnny'ego Knoxville'a, Jackass trzy D, w produkcji Oz Wielki i Potężny.
Doskonale znany z roli Janosika oraz roli Pawła w serialu trzynaście posterunków.
Zmarł na atak serca dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego roku.
Zmarł na atak serca szesnastego listopada dwa tysiące piątego roku.
Andy Griffith, amerykański aktor, odtwórca roli szeryfa Andy'ego Taylora w sitcomie The Andy Griffith Show i prawnika Bena Matlocka w serialu Matlock.
Diego Armando Maradona Arena, piłkarz i trener. Odszedł na zawał serca dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku w wieku sześćdziesięciu lat.
Zmarł na atak serca trzeciego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Peter Graves, amerykański aktor filmowy, teatralny i telewizyjny.
Alain Piquet, kanadyjski aktor filmowy i telewizyjny. Znany głównie z roli głowy rodziny w serialu Dzieciaki, Kłopoty i my.
Zagrał między innymi w Czy leci z nami pilot, czy Faceci w czerni dwa.
Zmarł na atak serca trzynastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku.
Zmarł na atak serca czternastego marca dwa tysiące dziesiątego roku.
George Michael, brytyjski piosenkarz, producent muzyczny i kompozytor muzyki pop i soul pochodzenia grecko-cypryjskiego i angielskiego.
Ricky Harris był amerykańskim producentem, aktorem i komikiem. Był znany z roli Malvo w serialu Wszyscy nienawidzą Chrisa.
Zmarł na atak serca dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące szesnastego roku w wieku pięćdziesięciu trzech lat.
Zmarł na atak serca dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące szesnastego roku.
E.
Bobby Troup był amerykańskim aktorem, pianistą jazzowym, piosenkarzem i autorem tekstów.
Carrie Fisher, amerykańska aktorka, scenarzystka i pisarka. Zmarła na atak serca dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące szesnastego roku.
Napisał piosenkę Route sześćdziesiąt sześć. Zmarł na atak serca siódmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Miała sześćdziesiąt lat. Kazimiera Utrata, polska aktorka filmowa i teatralna, gwiazda serialu Klan.
Geraldine Page, amerykańska aktorka filmowa i teatralna, laureatka Oscara za rolę w Podróż do Bountiful.
Zmarła dwunastego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku na atak serca w wieku osiemdziesięciu sześciu lat.
Była również siedmiokrotnie nominowana do tej nagrody.
Krzysztof Respondek, polski aktor, piosenkarz i artysta kabaretowy.
Zmarła na atak serca trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku.
Odszedł nagle dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wyniku ataku serca.
Richard Beckinsale był angielskim aktorem, zagrał Leniego Godbera w serialu Porridge i Alana Moore'a w serialu Rising Damp.
Miał pięćdziesiąt cztery lata. William Charles Skene, kaskader z wieloletnim doświadczeniem.
Zmarł na atak serca dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w wieku zaledwie trzydziestu dwóch lat.
Zmarł na zawał dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku podczas kręcenia jednej ze scen Strażników Uniwersum.
John Czacza Ciarcia był aktorem i reżyserem znanym z filmów Chłopcy z Ferajny, Mamamia i Smuczy.
Podczas skoku autem dostał zawału. Miał pięćdziesiąt lat.
Zmarł na atak serca dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące piętnastego roku.
Mariusz Borek, szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku pięćdziesięciu lat zmarł jeden z założycieli zespołu Skalar.
Billy Halop był amerykańskim aktorem. Pojawił się w wielu filmach i serialach, między innymi Z miłości do pieniędzy czy Globalna sprawa.
Borek był jednym z najbardziej znanych muzyków disco polo.
Zmarł na atak serca dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku.
Utworzona przez niego grupa podbijała polską scenę muzyczną. Roman Kumłyk, polski muzykant, poeta, twórca i kierownik zespołu Mąż.
Kevin Conway, amerykański aktor, reżyser i producent filmowy.
Zmarł dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące czternastego roku na atak serca.
Wystąpił między innymi w Star Trek Następne Pokolenie czy Titanic.
David Olney, amerykański piosenkarz i kompozytor folkowy z Nashville, zmarł na scenie w czasie występu na Florydzie.
Zmarł na atak serca piątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Clark Gable, amerykański aktor filmowy.
Przyczyną śmierci Olneya był zawał serca.
Jeden z najbardziej dochodowych aktorów w historii kina, ikona złotej ery Hollywood.
Elvis Presley, znany piosenkarz i aktor, zmarł szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w wieku czterdziestu dwóch lat.
Zmarł na atak serca szesnastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Anand Suryavanshi, indyjski aktor telewizyjny.
Przyczyną śmierci był zawał serca.
Wystąpił w ponad dwudziestu pięciu programach telewizyjnych w języku hindi i był znany z ról w Mamta i Kasauti Zindagi Kai.
Elizabeth Taylor, amerykańska aktorka, producentka filmowa i działaczka humanitarna. Jedna z największych gwiazd Hollywood.
Zmarł na atak serca jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Zmarła dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące jedenastego roku na skutek zatrzymania akcji serca.
Willi Herren był niemieckim aktorem i piosenkarzem.
Teresa Tuszyńska, uzdolniona aktorka, modelka, była nazywana polską Brigitte Bardot.
Zmarł na atak serca dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w wieku zaledwie czterdziestu sześciu lat.
Zmarła dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Joanna Rosiak, polska celebrytka i modelka doskonale znana we Francji.
Prawdopodobną przyczyną jej śmierci był zawał. Burt Reynolds, amerykański aktor, reżyser, scenarzysta i producent filmowy.
Zmarła nagle na atak serca w wieku trzydziestu dziewięciu lat dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku.
Dwukrotny laureat Złotego Globu, nominowany do Oscara dla najlepszego aktora drugoplanowego.
Jan Nowicki, filmowy wielki szu, ojciec aktora i prezentera telewizyjnego Łukasza Nowickiego, dożył osiemdziesięciu trzech lat.
Zmarł szóstego września dwa tysiące osiemnastego roku w wyniku ataku serca.
Zmarł nagle wskutek zawału serca siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Michał Cichy, trener L K S Omexom Łódź, w wieku zaledwie czterdziestu pięciu lat szkoleniowiec kilka dni przed śmiercią przeszedł zawał serca.
Wiktor Saniejew. trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Sydney na atak serca zmarł trzykrotny mistrz olimpijski w trójskoku i były rekordzista świata.
Odszedł dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. James Gandolfini, amerykański aktor, trzykrotny zdobywca nagrody Emmy za rolę Toniego Soprano w serialu Rodzina Soprano.
Miał siedemdziesiąt siedem lat. Mieczysław Voit, polski aktor teatralny i filmowy.
Grał tam włosko-amerykańskiego bossa mafii.
Wystąpił w takich produkcjach jak Krzyżacy, Noce i dnie czy Stawka większa niż życie.
Zmarł dziewiętnastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w wyniku ataku serca.
Zmarł na atak serca trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
James Coburn, amerykański aktor, podczas czterdziestopięcioletniej kariery wystąpił w ponad siedemdziesięciu filmach i stu serialach telewizyjnych. Zmarł osiemnastego listopada dwa tysiące drugiego roku w wyniku ataku serca. Oliver Reed, angielski aktor filmowy i telewizyjny. Zmarł drugiego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w wyniku ataku